Halloween. Ten jeden dzień w roku, kiedy możesz legalnie wyglądać jak psychopata i ludzie ci jeszcze powiedzą, że super wyglądasz. I nie wiem, czy zauważyliście, ale w Halloween zawsze trafiają się te same typy ludzi. Jak w Simsach. Kopiuj i wklej. I dzisiaj sobie ich przejedziemy. Jedziemy. Jeden. Zbyt zaangażowany. To ten typ, który już w czerwcu ma strój. Ma plan, jak w trzy godziny obejść całe miasto. To on wszystko organizuje. Dzwoni do ciebie z piętnaście razy, żeby się upewnić. Nie jest to najgorszy typ z dzisiejszej listy, ale no błagam, mordo, luz, nic się nie stanie, jak nie zdążymy obejść jednej ulicy, bo twoja mama każe wrócić o dwudziestej pierwszej, bo jest ciemno. Dwa. Ten bogaty. Ten typ dzieli się na dwie osoby. Jeden. Albo on tylko rozdaje cukierki, a wtedy się fleksuje, że ma ich miliony i pewnie jednej osobie da ze sto cukierków. Mm, polski mister Beast. On chodzi po domach w najdroższym stroju. Jego outfit kosztował z siedem koła. Najgorzej jest wtedy, gdy rzuca tym swoim tekstem. Widziałeś mój outfit? Kosztuje więcej niż wasze wszystkie, jakie mieliście w życiu. Trzy. Ten, co nie obchodzi. <clears throat> To ja. Ta osoba ma coś takiego. O, za dwa dni Halloween. Kupię sobie ozdobne dynie do domu. Halloween wieczór. Dryń, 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 dryń. Kto to kurde, no? Otwiera drzwi. Cukierek albo psikus. E, co? A, ha, aha, a Halloween, a, e, sorry, ale ci, ale ci nic nie dam. No to psikus. S, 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 spoko, dzięki. Jakby okej, rozumiem, że oni chcą jakieś cukierki czy lizaki, ale w sumie nie dając, robię dobry uczynek. Jeden. Będą zdrowsze. Pamiętam, że kiedyś dałem jakiemuś dziecku takiego białkowego, zdrowego, wiecie o co chodzi, takiego cuksa. Miałem z tego bekę, bo przed oczami miałem, jak on się w niego wgryza i od razu go wypluwa. Dwa. Nie będą więcej mi zawracać du... Duszy, duszy, tak, duszy. Nie będą obciążać mojej duszy. Hehehe. Cztery. Odklejony. Ta osoba też dzieli się na dwa typy. Jeden. Albo po prostu nie wie, że w ogóle jest Halloween. I w sumie mu się nie dziwię, bo Kik odpala halloweenową ofertę już zaraz po Wielkanocy. Chodzi z tobą po domach i myli wszystko. Czyli już byliście w tym domu, która godzina, na którą godzinę się umawialiście. Krótko mówiąc, jeżeli masz do wyboru iść sam, albo z nim, to serio, idź sam. Zero frajdy i jeszcze cukierki ci zabierze. Pięć. Dzieciaki. Kieruję to do osób, które albo nawet do szkoły nie chodzą, albo dopiero co w edukację wkroczyły. Serio. Miałem tak kilka razy, że otwieram drzwi, a tam dziecko co jedynek z przodu nie ma i mówi:
Dasz mi cukierka?
Yy, serio. Skąd one w ogóle wiedzą, co to Halloween? Przed, przed chwilą jeszcze w pieluchy robiły. Okej, ja wiedziałem w ich wieku, ale go nie obchodziłem. Mam nadzieję, że wy też nie. sześć. Starszaki. To jest odwrotność poprzedniego typu. To są te osoby, które po prostu chodzą na Halloween. Jak to się teraz mówi, dla fabuły. No po prostu, dla fanu. Nie, nie dla cukierków. I oni chyba właśnie wolą nie dostawać tych cukierków, by mogli legalnie zrobić psikusa. Teraz mam do was pytanie. Czy w ogóle robienie psikusów jest legalne? Przecież to dosłownie niszczenie czyjejś własności. Okej, okej, okej. Ja jakiego największego psikusa dostałem, to że mi dzieci pastą klamkę od drzwi posmarowały. <clears throat> D X. Ej, ej, czekajcie, gdzie ja jestem? Jaki to jest numer? Bo ja ostatnio, widzowie, tak... Dobra, muszę wam to powiedzieć, bo nie wytrzymam. Ja sobie ostatnio zacząłem pisać scenariusze do filmu. I ja mam takie w ogóle słabe pismo, że się z tego rozczytać nie umiem. Serio, nie wiem, muszę sobie poczytać jakieś porady, żeby pismo poprawić, nie? Jakby serio, ja się z tego rozczytać nie umiem. Nie to, że e, nikt się z tego nie umie, to jeszcze ja nie umiem, rozumiecie? Z własnego pisma się nie umieć rozczytać. Cringe totalny. No i się rozgadałem i dalej, nie wiem. Przepraszam, że muszę wam przerwać ten najbardziej satysfakcjonujący filmik, jaki kiedykolwiek oglądaliście w życiu, ale muszę poświęcić chwilę sponsorowi dzisiejszego odcinka. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest... Ja! Ja jestem sponsorem dzisiejszego odcinka i proszę was o subskrypcję i łapkę w górę pod tym filmem i możecie napisać kilka nowych propozycji o jakimś filmie, jaki mam nagrać. Mam jeszcze kilka fajnych pomysłów, ale umówmy się, kiedyś one się skończą, a potrzebuję waszej pomocy, więc wiecie, co robić. siedem. Grupki. To w sumie nie jest jeden typ, tylko kilka typów. To kilka chłopców slash dziewcząt. Zawsze to są nastolatkowie. Tu w sumie jest najgorzej, bo musisz mieć wiele cukierków, zwłaszcza jak mieszkasz w bloku i przychodzi kilka takich grupek. osiem. Za wcześnie. Oni już o ósmej zero zero zaczynają chodzić, bo mają wolne i im się nudzi. A potem dziwią się, że ludzie na nich się spod łba patrzą. dziewięć. Za późno. dwudziesta druga zero zero. O, w końcu! To co? Koniec Halloween. Czas teraz do łóżka. Kładę się. Dzyń, dzyń, noż ja!
Sami widzicie, że kończą mi się już pomysły, więc napiszcie, jakim typem wy jesteście i jakiego typu tu zabrakło, a może nagramy part dwa za rok. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Narra! A jakbyście pytali, to będzie więcej nadprogramowych odcinków jak ten, bo mega lubię nagrywać o, ta o takich rzeczach, tak samo jak w ogóle. Dobra, kto pytał?